Drodzy Państwo, mieszkańcy gminy Skępe, mija dwadzieścia lat demokracji w Polsce, dzięki której to my wszyscy decydujemy o tym, kto zdobywa mandat radnego, wójta czy burmistrza. Przez te lata wiele wsi i miasteczek zmieniło swój wygląd nie do poznania. Piękne asfaltowe drogi, równe chodniki, sprawnie działające wodociągi i kanalizacja, miejsca wypoczynku dla dzieci i młodzieży oraz osób starszych. Niestety nie Skępe. Nasze miasteczko i gmina rozwija się znacznie wolniej. Zajmujemy przedostatnie miejsce w powiecie pod względem pozyskiwania funduszy unijnych. A przecież zaledwie kilka lat temu było zupełnie inaczej. Skępe tętniło życiem. Latem do Skępego przyjeżdżały tłumy turystów. Okoliczne jeziora były wspaniałą atrakcją. Teraz domki wypoczynkowe nawet w sezonie stoją puste. Skępe traci swoją kolejną szansę. Tak jak wielu innych mieszkańców, widzę, że jakość wykonywanych inwestycji pozostawia dużo do życzenia. Drogi rozpadają się już po roku od ich zbudowania. Nikt nie zajmuje się naprawą starych dróg. Mieszkańcy skarżą się na częste awarie kanalizacji, dach hali sportowej przecieka po każdym większym deszczu. W wielu ważnych punktach miasta nie ma lamp, do tego brakuje przejrzystych i jasnych procedur zatrudniania urzędników. Dlatego zwracam się do wszystkich mieszkańców Skępego, Wioski, Józefkowa, Łąkiego, Narutowa, Wólki, Czermna, Huty i pozostałych wsi. Możemy zmienić oblicze naszej gminy. Idąc na wybory, oddajcie swój głos na mnie. Razem odczarujemy Skępe.